Siema, tu Dawid, witam na kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zamontować imak szybkozmienny do tej tokarki. Słowem wstępu powiem, że wybrałem do tej tokarki imak o rozmiarze 250-200, czyli tutaj możemy wsadzić nóż maksymalnie 16 mm. Może to nie jest jakoś dużo, tutaj jak widać można było wsadzić troszkę więcej, no ale myślę, że na moje potrzeby to stanowczo wystarczy. A plus jest taki, że te uchwyty do narzędzi do tego mniejszego rozmiaru są jednak tańsze aniżeli do rozmiaru wyżej, więc no powiedzmy, że jest to jakiś plus. Co prawda może w przyszłości będzie to pewnym ograniczeniem, no ale wtedy będę myślał dalej. A więc imak już rozpakowany, tak to wygląda. Tu mamy wajchę do zaczepiania noża. Wtedy te tłoczki się wysuwają, jak widać. Delikatnie się ruszają, jak kręcimy. Gabarytowo ten imak jest dość podobny do tego. Problemem jest natomiast rozmiar tej śruby i tej. Za chwilkę zdemontuję ten imak i zobaczymy, jak to wygląda. Tego też rozłożę, żeby było wszystko jasne. Jak widzimy, pierwszy problem to nasza nowa szpilka jest troszeczkę dłuższa. Demontuję teraz fabryczną szpilkę. I teraz pojawia się nam największy problem, ponieważ ten gwint na dole tutaj jest dużo większy od tego, więc nie będziemy mogli sobie wymienić wprost tej szpilki w to miejsce, tylko będziemy musieli pokombinować. Mamy wszystko rozłożone i teraz tutaj mamy oryginalną łapkę od imaka, oryginalną podkładkę, oryginalny imak i oryginalny trzpień. Tutaj mamy ten szybkozmienny imak, jego podkładkę, nakrętkę, jego trzpień. W oryginalnym trzpieniu mamy tutaj gwint M18 o skoku 1,5. Trzpień od imaka szybkozmiennego przychodzi na mniejszy, bo mamy tu M16 o skoku też 1,5, no ale brakuje nam 2 mm na średnicę, tak? Więc tego za bardzo nic nie zrobimy. I wymyśliłem coś takiego, że kupiłem sobie śrubę. To jest śruba M18 o skoku 1,5. Jak widać, wszystko pasuje ładnie. Więc pomyślałem, że użyję tej śruby, aby zrobić nowy trzpień na imak. Więc chciałbym zrobić coś takiego, jak tutaj na obrazku. I co będę musiał zrobić? Ten gwint sobie zachowam, fragment. Tu będę musiał stoczyć tą średnicę na 16 mm, tak jak ma ten oryginalny. A na końcu będę musiał naciąć gwint M16 razy 2. Tak sobie jeszcze teraz pomyślałem, że niegłupim pomysłem byłoby zostawienie tej łapki, aby było łatwiejsze otwieranie, luzowanie imaka narzędziowego. No bo oryginalnie była taka nakrętka, no to chyba wygląda lepiej. Także zostanę przy tym. Zamontowałem śrubę między dwie blaszki, tak żeby nigdzie nie uszkodzić, nie zgnieść gwintu. No i jest zamocowane, można ciąć.
No i mamy ładnie ucięte. Więc pierwszy etap gotowy. Oczywiście, żeby zrobić cokolwiek, muszę wrócić do fabrycznego imaka, także odłożę go na miejsce. Teraz taki szybki test. Sobie sprawdziłem, jak wygląda konik w stosunku do uchwytu. No i wygląda to całkiem dobrze, że wpadło nam w środek. Także ustawię sobie teraz nóż w jakiś sposób do konika. No, do jakiejkolwiek obróbki teraz będę używać takiego noża tokarskiego składanego. To są noże z trzonkiem 12 mm. Kupiłem taki zestaw, bo były, no myślę, że dość tanie, a jeszcze dostałem taki zapas płytek 10 sztuk do każdego rodzaju. Także jak będą się łamać płytki, to nie będzie szkoda, no bo mam spory zapas. A wszystkie inne noże, jakie można było kupić na AliExpress, no to jednak miały po jednej płytce. Także jakby tam się coś złamało, no to bym był już urządzony i miał problem. A tak, to jest zapas. Także muszę jeszcze teraz wymyślić tylko, co zrobić, aby podnieść ten nożyk, bo jak widać troszeczkę nam tu brakuje. A więc ustawiłem tak, jak widać. Mamy nóż płytkowy, który jest położony na stalce 10 mm. No i jakoś się to trzyma. Niestety albo stety płytka jest minimalnie wyżej od osi konika, no ale nic innego nie zrobię, także będę musiał jakoś z tym przeżyć. Myślę, że takie jedno toczenie wytrzyma. Może najpiękniejsza robota to nie jest, bo jednak ten nóż jest za wysoko i tu był jednak jakiś problem przy cięciu, jak się zbliżałem do środka, no ale powiedzmy, że jest. Jakoś trzeba przez to przebrnąć, potem już powinno być tylko lepiej. Teraz będzie druga operacja, czyli nawiercenie. A więc tutaj mam nowy uchwyt. By go jakoś tu sprawdzić. No i jest ok. Jak widać, pasuje. Także teraz ostatnia rzecz, to trzeba ten wałek stoczyć tutaj, tak aby można było potem naciąć gwint M16.
No i teraz podejmę się próby nacięcia gwintu na tokarce. Ewentualnie potem go bym chciał poprawić już narzynką, tak żeby nie było tyle materiału do zbierania na raz, tylko już tak go przejechać na gotowo. No a tak z grubsza zrobić tym. Jedziemy. W końcu udało mi się założyć gwintownik i jakoś to idzie, także teraz tylko to poprawię. A więc mały sukces, to już jest nasz trzpień dorobiony. Ładnie się wkręca. Ok, może jeszcze takie podsumowanie dla potomnych. Jakby ktoś kiedyś stał przed takim samym problemem i kupił sobie imak szybkozmienny 250 na 200, to musimy kupić sobie śrubę taką utwardzaną. Ona ma 10.9 napisane na sobie. Tutaj mamy gwint 1,5, to jest oczywiście M18. Taka śruba najlepiej, żeby miała około 16 cm, tak jak widać. I następnie z tej śruby sobie zostawiamy gwintu 20 mm. Tutaj mamy napisane. Później mamy taki wałek stoczony na 95 mm. Tutaj mamy średnicę, już pokazuję, 15,95. Fabrycznie ten pręt, który przyszedł w zestawie, miał 15,80. A na końcu musimy stworzyć gwint M16 razy 2. I tego gwintu trzeba około 40 mm. No i z takim czymś możemy sobie już zamontować imak. Z fabrycznego imaka sobie zostawiamy ten uchwyt, tą dźwignię i podkładeczkę. Wkręcamy teraz nasz trzpień. Tutaj jest otwór nieprzelotowy, więc nie ma żadnego problemu, żeby coś tu się miało stać. Wszystko jest ok. Dokręcamy praktycznie do oporu, tyle ile się da.
Kładziemy kosteczkę. Teraz nasza podkładka. No i na koniec idzie wajcha. No i gotowe. Prezentuje się to teraz tak. Odkręcamy. Możemy sobie pokręcić tym. No, powiedzmy, że ustawiamy to prosto na oko. Dokręcamy. Teraz mamy nasze narzędzie w takim uchwycie szybkozmiennym. Wsadzamy uchwyt, naciągamy. No już noża nam nikt nie ruszy. Myślę, że wygląda to całkiem spoko. No i powinno być to teraz dużo wygodniejsze aniżeli ten stary imak. Także to byłoby tyle jak na ten odcinek. No i już będzie można w końcu zacząć coś toczyć bardziej na poważnie i nie męczyć się tak bardzo, jak to teraz było z tą pierwszą robotą. Także to tyle, trzymajcie się, cześć.